Hej, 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 moi drodzy, z tej strony Kukulik Grzybuli, witam was w ten piękny czwartek, a jak czwartek, no to oczywiście film na kanale ląduje dzisiaj, mamy misję osiemdziesięciu wrogów pokonać przy pomocy P dziewięćdziesiąt, no fajnie, mi killa zabrał i się najpierw do teraz wstawiłem, a tam nie mam P dziewięćdziesiąt nawet, <laughs> także nieźle. Na dole macie oczywiście link do Instagrama, yy, przycisk subskrybuj, który będzie bardzo fajno, jak zamienicie na taki, żeby był szary. I dzięki temu będziemy bliżej dobicia tysiąca subów na tym kanale, co by było bardzo, bardzo fajne. No fajnie by było po prostu, nie? A dobra, szukamy. O kurde. Dostał banie, ale no niestety. Jeszcze ta mapa, nie? Raz tu grałem turniejowego. No i przegrałem. No ale... Dobra. Już mamy czterech. W ogóle większość tu na dupca z tego P dziewięćdziesiąt, nie? <laughs> Więc śmiesznie w sumie. No ale dobra. Jakoś damy radę. Okiełznamy ich. O, fucking. No, żebym się nie rozejrzał za dobrze. Szczerze, niby P dziewięćdziesiąt, wiecie, nub, nub, nubio, nubkowa broń, nie? Ale jak tak każdy tym gra, to patrzcie to, nie? Ten ranking tu do góry. Jeden ziomek ma inną broń chyba tylko. Ale się pajmaka. Więc nie wiem, czy nie lepiej poczekać sobie tydzień i po prostu na spokojniej, nie? <laughs> Jak już nie będzie takiego hype'u na te P dziewięćdziesiąt. Siaka maka, nie? Jakaś. <laughs> Ja nie umiem grać z P dziewięćdziesiąt, to może szczerze trochę zająć. Nie wiem, czy to dzisiaj skończymy, ale... Ale może być ciężko. O, dobra. Mamy to plecy jeszcze mam. Dobra, to chyba mój był dźwięk w ogóle kroków. <laughs> A ja strzelam. Aha, dobra. Stój, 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 stój. Uff. Ty no, ciężkie to, nie? Jeszcze ta mapa. To w ogóle to będzie... Ta mapa to jest najgorsza przeciwnikiem. <laughs> Nawet nie przeciwnicy, tylko mapa, nie? O, dobra, udało się, zdążyłem. Całe szczęście. Mm. Dobra, easy kill. Easy kill for me and my family. Mm. W ogóle ostatnio ten film, tam z inwestycją powiedzmy, ładnie poszedł, nie? Kurczę, czterysta wyświetleń. Przynajmniej na dzisiejszy dzień, jak to nagrywam. I tam dwa komentarze były, że kurczę, inwestycja w skiny to klipa, a nie tam, tam to śmierdzi w ogóle. No wiecie, moi drodzy, ja też nie inwestuję tu jakieś, nie wiem, nawet nie tysiąc złotych, ani nic i też nie biorę tego na poważnie, że jakaś inwestycja, że nie wiem, kokosy, chcę tu się zarobić jakoś, wiecie, no po prostu Chcę kupić taniej, mając nadzieję, że sprzedam drożej. No to cała filozofia, nie? A czy to wydam już na skiny, czy kurczę na jakąś gierę, no to wiecie, no nie wypłacę tego ze Steama. Także to lipa jest akurat, no ale przejdźcie zamysł, nie? Wydaje mi się, że nie tylko ja tak patrzę pod tym względem, tym bardziej pokazując historię jakby rynku C S owskiego. No to da się na tym wyjść na plus, nie? To spory, tylko też trzeba po prostu dużo szczęścia i cierpliwości, no i dużo zmiennych z zewnątrz jakby, nie? I tyle. Ale żeby jakiś taki pewnik inwestycyjny to brać, no to wiadomo, że nie. Ale no, dobra, już mamy jedną czwartą prawie, więc może nie jest tak źle. Może dwa deathmatche i będzie to zrobione, nie? Na pewno jak będzie lepsza mapa, no to, to pójdzie do z górki, przynajmniej tak mi się wydaje. No i git. Fajnie. Trochę się nauczę pestkować z P dziewięćdziesiąt. <laughs> Ajajaj. No dobra, dostał chociaż trzynaście. Mm, w ogóle go nie trafiłem. A nie, raz jednak. O, proszę. Zazdro. No. Kurczę, ciężka lipa z tym. Niby wiecie, pięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt Pro dziewięćdziesiąt, nie, no, a to kurczę, ciężko z tym, ciężko. Może to jakiegoś buffa miała, albo co. <laughs> Kiedyś naprawdę to było O P, nie? Ale no, kiedyś tak dwa tysiące piętnasty. Nie mówię, że nadal nie jest, ale, ale coś mniej się tym gra ostatnio, przynajmniej tak jak ja po sobie widzę, to tak nie, nie używam tego często w sumie. Może dlatego, że nie umiem strzelać. No, to wydaje się bardzo prawdopodobne. <laughs> Patrząc po tym, co ja tu widzę, to ma to sens, nie? Dobra. No i fajnie. O, właśnie się zastanawiałem, czy zdążę się uleczyć, ale... <laughs> Dobrze, chociaż tego jednego mi się udało, bo... O. Dobra. Agata, obiad i elo. A i myślę, że z czego spestkuję, jeszcze się uda uleczyć się mi się. Mhm. Nie no, naprawdę to nie idzie tak, jak powinno też przez tę mapę, nie? O, o. <laughs> Ty, a w ogóle uda się zrobić drop? A gdzie tam?
Hmm. Dawaj go. <laughs> Dawaj, dawaj, te full auto. No dawaj, dawaj. Hmm. Asysta to mnie nie zadowala. Fajnie, cebulak robisz. No, easy. Dobra, człowieku. Mów mi, człowieku. P dziewięćdziesiąt Pro S X X X motherfucker. Patrz. Co się dzieje? Ej, dobra, dawaj pięciu, nie? Pięciu i będzie fajnie. No teraz to w ogóle, że raczycho takie odwalił. A, widzieliście taki skrócik. Dobry, co? Aj, no za wolno tą myszką operuję. Kijowy za mnie operator. Za dużo ich naraz. <laughs> O, to dobra, uda się. Dobra, nawet nadrobię połowę. Więc drugi deathmatch. Kto? Deathmatch. <laughs> I mamy zrobione to. Dobra, elegancko. Uuu, człowieku. Mów mi scream. Mm. Takie małe, małe tutaj. Dobra, <laughs> mamy to. No i czterdzieści jeden na osiemdziesiąt. To zaraz jeszcze dwóch przynajmniej pyknę. Yy, było blisko, szkoda. Dobra, jeden. No i dobra, jestem w fajnej pozycji. Yy, myślę, że uda się to zamknąć w dwóch deathmatchach, nie? Kurde, nie patrzyłem. Nie patrzyłem, co się dzieje. Za wolno zareagowałem. Szybko, szybko. No dobra, czterdzieści dwa. O Jezus, jakie mapy. No to wydaje mi się agencji lepsze, nie? Bo znam przynajmniej topografię agencji, a Palacio to raz tylko tam byłem. <laughs> Więc może być tam ciężka lipa. Lipa, lipa, lipa. Dobra, lecimy. Hmm. Już by było dwa kile fajne. Ty, ale teraz miałem przed oczami, nie? Że mam P dziewięćdziesiąt normalnie Asimov, człowieku. Dobra, fajnie. Okej, dobra. Widzicie, nie? Tu już to idzie, idzie. Tako, tako. O stary, tego to nie grali jeszcze. Ty, o tym to nie wiedziałem. Mhm. Nice. Wszędzie widzę jakieś, słyszę dźwięki. Zaraz przebodźcowany będę i tyle. Tyle, tyle z tego będzie. No, nieźle. Mhm. Ło. Co za miejscowa to niesamowita. <laughs> Spawner, spawner.
Dobra, pięćdziesiąt. Jeszcze trzydzieści. Hmm. Bym go pokonał, to chciałem się uleczyć, ale... No nie gadaj, mi zabrał killa. Zabrał mi sprzed ryja normalnie. O! <laughs> Ten tu ma dobrze w tym kurczę barze, nie? Tak w sumie. Dobra miejscowa. Dawaj go. Dawaj go, dawaj. Dawaj, ale lecimy. Ile? Dobra, jeszcze. O fuck. Ile jeszcze? dwadzieścia sześć. Czyli teoretycznie chyba dobry, dobra pozycja chyba mamy. Fajnie, fajnie. Fajnie to rozdałem. Ej, no nie patrzyłem teraz. <laughs> Skurczybyk. O, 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 fuck. Myślałem, że zdążę się schować. A to taki ciul. Do killa mi zabrał tej. Za W P gdzieś. Ty, ale to by było dobre, jakby dało się jechać windą, nie? I trwałoby to, nie wiem, trzy sekundy, a nie dwadzieścia, ale fajne, fajne. <laughs> Dobra, dawaj mi to jeszcze trochę chwilkę. Skąd? What the fuck? Gdzie on tam jest? No nie. Ty tam, ale fajna miejscowa, nie? Na tym kurczę rusztowaniu już co? Zaraz tam by chciał się znaleźć, ale to za chwilę. Ten tu kampi. Szwedzior jeden. Dzięki, fajnie. Ty, nie lubię tego siedem sześć. Denerwuje mnie on. Całkiem. Tu ale zjazda, ty. Bez trzymanki. Fajne nawet, nie? Żebym o tym nie wiedział, to ci ciekawostka. Zobacz tu jaka pozycja. No i dobra, ile tu w ogóle killi nafarmiłem. Dobra, mi to teraz czternaście do szczęścia. No git, nie?
<laughs> Ale i tak byłem blisko nawet całkiem. Elo. Elo, elo, elo. Au, au, au. Dobra, i no tylko zaraz wyciągnę też A W P, nie? Fajnie. O Boże. A W P już sama się prosi aż tutaj. Ostry gaming z nią. <laughs> Dobra. Ile? dziesięć, dobra, no to raczej raz, dwa, trzy, nie? Dobra. No ej. Dlaczego wy tak musicie robić po chamsku? Że nie mam czasu nawet się tu ogarnąć, no. O. <laughs> O Boże, aż żem to skraczył. <laughs> Tu jeden, tu drugi, tu trzeci. Człowieku. No. <laughs> Uuu, ale o człowieku. Nie wierzę w to. Że to musi być ustawione. A to nie tak, że ty tak strzelasz. To musi być ustawione, że ty strzelać nie umiesz. Że to jest niemożliwe. Aż tak nie strzelać. <laughs> Ale jajca ty. Dobra, no tylko siedem. Chłopie. Dawaj. Co to jest siedem dla ciebie? Mhm. <laughs> No to. Dobra, pięć. Mm. Dupa, dupa, dupa. What the fuck, rozpłynął się w powietrzu? Dobra, czterech i dwie minuty ponad. Prawie trzy, więc git, git, git. Dobra, dwóch, nie, trzech. Okej, no dobra, to ogarniemy temat. Hmm. Ja tak na oślep trochę strzelam, nie? Na oślep trochę strzelam. W sensie. To miałem gdzieś tam na myśli, nie? Dobra, i ostatni kill, moi drodzy. Kto tym będzie? Pyk, pyk, pyk. No i siedem dziewięć, no całe szczęście, bo go nie lubię. Dobra, rozgrzeweczka na rozgrzeweczkę, rozdupimy parę monitorków. Spoko, dzięki siedem sześć pięć sześć jeden jeden dziewięć osiem dziewięć siedem zero dziewięć trzy trzy jeden sześć cztery. Dobra, zmieniamy. Wow.
Dawaj mi tu porządną broń tam. A nie takie popierdółki. P dziewięćdziesiąt człowieku, zobacz. Mam get the no scope. <laughs> No, było blisko. Dobra, nie, ale... Jeden. Damn. Ej, dostał w giry. No w sumie śmiesznie. Dobre to było, nie? No i o to chodzi, tak się robi hip-hop. Nie, za duży zoom. Mm. Jeden. Dwa. Aj, widziałem, jak już normalnie dłużej jego mam, nie? Ale no dobra, trudno. Dobra, fajnie. O! Ej, o to, to, to nie wiedziałem takich ciekawostek. To w ogóle dobre. No i dobra, moi drodzy, dziękuję drodzy moi za oglądanie. Udało się. Dwa te meczyki to zajęło, ale niestety tutaj, no, do dropiku jeszcze trochę. Także dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka. Elo.